Jak pan zrozumiał wypowiedź prezydenta na temat konieczności obrony granicy zachodniej?
Zastanawiam się, które państwo z Zachodu w tym momencie przyszło panu prezydentowi na myśl, aby w swoim wystąpieniu w Poznaniu podczas obchodów rocznicy Powstania Wielkopolskiego definiować zagrożenia na Zachodzie. Panie redaktorze, proszę podjąć próbę, nie wiem, czy ona będzie skuteczna, żeby na tym miejscu stanął, usiadł pan prezydent i żeby odpowiedział panu na to pytanie, bo chyba każdy przytomnie rozumujący człowiek wie, że dzisiaj realne, zdefiniowane, codzienne zagrożenie nie jest na Zachodzie, tylko na wschodzie.
Tylko teraz pytanie, czy prezydentowi chodzi o to, że Bundeswehra nas któregoś dnia zaatakuje, że tam trzeba bronić przed jakimiś reemigrantami, którzy do Polski chcieliby przyjechać, czy raczej przed rewizjonizmem takich partii jak A F D, która jednak gdzieś tam w podglebiu ma ten rewizjonizm wobec polskiej granicy zachodniej.
Znów się cieszę, że rozmawiam z historykiem, bo łatwiej będzie nam to przejść. Przecież wiemy, panie redaktorze, jest świetna książka Piekielni sąsiedzi. Mówi o Niemcach i o Rosji. Mówi o czasie, kiedy to dynastia Romanowów i Hohenzollernów wraz z Habsburgami pozbawiła Polskę niepodległości. Ale to były czasy przeszłe. Dzisiaj mamy tu i teraz i zagrożenie jest na wschodzie. Nie widzę powodu, żeby dzisiaj bać się nawet Niemców, którzy notabene przez od czterdziestego piątego roku byli wręcz nie uzbrajani, tylko rozbrajani. Zatem nie ma jakiegoś zagrożenia militarnego. Niemcy zapłacić powinni potężną cenę, bo polityczną już zapłacili za ten sojusz z Rosją, za te umizgi do, do Rosji i do Putina, co było jedną z przyczyn całej tej awantury, którą dzisiaj obserwujemy codziennie na świecie.
Tym wątkiem Karola Nawrockiego ściągam pana, czy próbuję pana ściągnąć na mm, grunt polski, grunt polityki polskiej, bo jest tak, dzisiaj z punktu widzenia koalicji jest wygodną sytuacja, w której punkt, główny punkt ciężkości, czy główny punkt zainteresowania przesunął się gdzieś w okolice prawicy, wojny frakcyjne w Prawie i Sprawiedliwości, wzrost w siłę Grzegorza Brauna, jego Konfederacji. Ale ciekaw jestem, czy pan w tym wszystkim, co dzieje się na prawicy, widzi więcej szans, czy więcej powodów do niepokoju?
Szans dla?
Na przykład dla P S L u, że jak się, powiedzmy, Prawo i Sprawiedliwość rozpadnie, wyłoni się frakcja Mateusza Morawieckiego, no to taka frakcja bardziej centrowa w Prawie i Sprawiedliwości mogłaby zostać dla P S L u potencjalnym koalicjantem wyborczym.
Nie wiem i nie odpowiem na to pytanie, natomiast y, pewnie zgodzę się z panem redaktorem, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli ten, który jest przed nami, może być kluczowy dla zredefiniowania całej sceny politycznej, y, jeżeli potrafimy wyjść z utartych schematów, które obowiązują od lat. Tyle w tym momencie.
Ej, no to, ale to, to nie zareagował pan bardzo negatywnie.
Natomiast nie, absolutnie nie, ale nie,
Bo pan jako historyk doskonale wie, że różne bywały skręty historii i skręty partyjne, także P S L u.
nie, nie, panie redaktorze. Panie redaktorze, Polskie Stronnictwo Ludowe jest najbardziej stabilnym najbardziej stabilną częścią tej koalicji.
Ale rozumiem, że koalicji...
Jest drugą, drugą siłą polityczną w tej koalicji, trzecią w kraju, bo jesteśmy trzecim klubem parlamentarnym w Sejmie.
Ko...
Więc proszę mnie nie wciągać w dyskusję o jakichś mariażach z drugą stroną, bo tego pan ode mnie nie usłyszy i, i, kate, i, kat, i kategorycznie temu zaprzeczam.
Ale to za chwilę może nie być druga strona, tylko to, mo... to może być jedna z wielu stron.
Natomiast, natomiast jak pan pyta o tamtą stronę, to chętnie się wypowiem, że sytuacja tam jest zgoła bardzo interesująca, ponieważ Jarosław Kaczyński, który moim zdaniem perfekcyjnie dokonał wyboru kandydata na prezydenta, bowiem wybrał kandydata na drugą turę, czyli pod wyborców Konfederacji, może tym swoim pomysłem zacząć kopać polityczny grób, bo już widać, że Donald Tusk bardzo sprytnie ponad głową Jarosława Kaczyńskiego rozciągnął linię polaryzacyjną pomiędzy sobą a Nawrockim, eliminując z gry politycznej Kaczyńskiego, a pan, panie redaktorze, doskonale wie, że w polityce, gdzie dwóch się bije, obydwaj korzystają. Korzystają, zwłaszcza że jeśli chodzi o partie po prawej stronie, to one są dzisiaj w opozycji, a jedynym niezależnym podmiotem po prawej stronie, który ma sprawczość, co w polityce jest niezbędne, jest Nawrocki. Podpisuje, wetuje, mianuje, coś tam jeszcze robi i tak dalej, i tak dalej.
No tak, ale mówi pan o politycznym grobie Jarosława Kaczyńskiego, który kopie mu Karol Nawrocki. Tylko że dla Jarosława Kaczyńskiego Karol Nawrocki może być e, niczym następca, niczym, niczym delfin, niczym ko ktoś, kogo on namaści na swojego e, e, następcę w Prawie i Sprawiedliwości, bo Jarosław Kaczyński też patrzy w swoją metrykę, patrzy w swój PESEL i wie, no, że raczej bliżej mu do politycznej emerytury niż do e, politycznego początku żywota.
Ilu delfinów, ilu namaszczonych delfinów dowiozło swoje namaszczenie aż do fotela prezesa? Zero. Bo w polityce władzę się zdobywa, a nie ją się dostaje. Więc tutaj, jeżeli ktokolwiek w Prawie i Sprawiedliwości władzę będzie miał, to on ją wyrwie.
No ale Karol Nawrocki właściwie dzisiaj ma y, taką pozycję, że tę, tę władzę by w razie czego mógł, tylko że to jest, to jest melodia przyszłości.
Czy on, on, panie redaktorze,
On, Karol Nawrocki jest dzisiaj prezydentem, tylko teraz pytanie, jaki on ma pomysł na tą prezydenturę i co na przykład w czasie tej prezydentury proponuje P S L-owi, bo rozumiem, że jakieś rozmowy wciąż prowadzicie.
wy, nie wciąż, bo proszę, proszę tutaj nie zastawiać, panie redaktorze, jakichś podstępnych dołków, bo nikt z P S L-u w to, w to nie wpadnie, bo to jest nieprawda.
No ale z, prezydent o Kosiniaku-Kamyszu mówi wyłącznie w superlatywach, nawet jak są jakieś nieporozumienia na, na linii między M O N-em a pałacem.
Nikt wciąż nie prowadzi rozmów z prezydentem. No ale, ale jak pan pyta mnie jako przewodniczącego Rady Naczelnej, to ja panu mówię, że P S L, bo pan tak, takiego sformułowania użył, nie prowadzi rozmów. Co innego, jak pan pyta o Władysława Kosiniaka-Kamysza, to chcę powiedzieć, że relacje są bardzo dobre z tego powodu, że on działa w odróżnieniu od wcześniej wymienionych panów w logice państwowej i będąc trwałym fundamentem koalicji partii demokratycznych, ma dobre relacje ze zwierzchnikiem sił zbrojnych, bo tego wymaga logika konstytucyjna.
A Piotr Zgorzelski z Karolem Nawrockim kiedy ostatnio miał kontakt?
Nie pamiętam bardzo dawno, wtedy, kiedy jeszcze były sprawy związane z I P N-em.
No nie, a czy w czasach, kiedy był prezesem, czy jak był prezydentem, to pan się nawet z nim nie przywitał?
No to na oficjalnych jakichś tam spotkaniach.
No to o taki kontakt też pytam.
No tak, nie wiem, piętnastego sierpnia.
To takie kontakty są. To jeszcze o, o sytuację w koalicji, bo jako się rzekło, prawica odciąga uwagę, ale w koalicji też się dużo dzieje. Między innymi P S L kilka dni temu oświadczył, dopóki nasza ustawa o wychowaniu patriotycznym nie wejdzie na ścieżkę legislacyjną, to uznajemy się za zwolnionych z popierania projektów poselskich innych podmiotów tworzących koalicję. To brzmi prawie jak wypowiedzenie koalicyjnej wojny.
No, panie redaktorze, nie, to jest po prostu przypomnienie dobrych, dobrych zasad i relacji wewnątrzkoalicyjnych.
Że, że macie ustawę i chcecie coś z nią zrobić.
One są dobre, czasami burzliwe, ale jak to w rodzinie. Więc chcemy też przypomnieć, że jeżeli są jakieś ustawy, które są dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ważne, to nawet kiedy nas kosztują cenę polityczną, to my staramy się doprowadzić do sytuacji, żeby ten projekt nie wylądował w koszu.
Ale rozumiem, że ta wasza groźba dotyczy y, projektów ustaw poselskich, czy także rządowych.
I w związku z tym tylko i wyłącznie, tylko...
Nie, czyli jak będzie projekt rządowy, to P S L automatycznie popiera.
Tak, no bo jeżeli wyjdzie jako rządowy, no to rozumiemy, że zyskał poparcie partii, na czele której stoi wicepremier, więc to jest dla nas oczywiste. Natomiast my mówimy o czymś, co także kształtuje obraz partii politycznej w, w krajobrazie całościowym, czyli projekty poselskie. I te projekty poselskie, mamy wrażenie, że jeśli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe, są trudniej y, przyjmowane przez naszych partnerów. No trudno. Albo uznacie, koleżanki i koledzy z Koalicji Partii Demokratycznych, naszą wrażliwość, albo nie.
No to może to wychowanie patriotyczne włóżcie, że tak powiem, na posiedzenie rządu, czy przejdźcie ścieżkę rządową, tak żeby był to projekt rządowy, a nie poselski.
Więc panie redaktorze, chcę powiedzieć, że jeśli chodzi o jedną z ustaw, na którą umówiliśmy się z naszymi partnerami, szczególnie z Platformy Obywatelskiej, panią minister Nowacką, dowieźliśmy wspólnie i tutaj szacun. I teraz czas na realizację.
Mówi pan o ustawie oświatowej, tej zawetowanej przez prezydenta, czy jeszcze innej?
Nie, mówię o ustawie o Instytucie Witosa. Natomiast teraz y, mamy ustawę o wychowaniu patriotycznym. Umówiliśmy się z panią minister Nowacką, że właśnie mniej więcej w tym czasie do tego tematu wrócimy. No i czekamy na y, inicjatywę. Jeżeli nie, no to będziemy realizowali zapowiedź z Rady Naczelnej.
A jeśli chodzi o ustawy praworządnościowe, te przyjęte przez rząd we wtorek, czy jak, jakieś ścieżki kontaktu z Pałacem Prezydenckim w tej sprawie pan uruchomi? No bo, bo moim zdaniem, bo, bo te ustawy w tym kształcie nie mają szansy na podpis prezydenta, więc teraz pytanie, co zrobić, żeby jednak ten podpis uzyskać?
Znaczy, gdyby, gdyby minister Żurek, gdyby minister Żurek na przykład się zwrócił do mnie z zapytaniem, czy warto z prezydentem o tym rozmawiać, odpowiedziałbym tak, warto. Gdyby mnie zapytał, jaka jest szansa na pozytywną decyzję prezydenta, powiedziałbym bardzo mała, ale mimo wszystko warto. To jest moja odpowiedź także na pytanie pana redaktora. Natomiast też uważam, że powinniśmy jak najszybciej zdecydować się jednak na Wystawianie kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego. Nawet jestem zdania, nie uzgadniałem tego z nikim, być może to także jest powszechna opinia, że takich kandydatów można by wyłonić w jakimś takim dosyć interesującym konkursie, aby pozbawić ich waloru politycznego całkowicie. Bo, panie redaktorze, zgodzi się pan, że jeżeli nie ma Trybunału Konstytucyjnego, to konstytucja, która mi osobiście jest bardzo bliska, bo współtworzyli ją ludowcy, jest nie konstytucją, tylko niestety zbiorem pobożnych życzeń.